Siema, witam was w kolejnym filmiku, w którym przetestujemy sobie petardy, emitery dźwięku Magnum. 20 sztuk na opakowanie. Kurczę, mi się tu woda dostaje, bo to wszystko na śniegu trzymam, kurde, będę musiał to zaraz ułożyć. Kategoria to już jest P1. Rok produkcji 2020. Albańskie emitery dźwięku. Więc już lecimy do otwierania. Pokażę wam, jak one wyglądają w środku. O, magnumki. O kurde, są siarkowe, nawet nie wiedziałem. Dobra, no to co, bierzemy sobie decybelomierz i sprawdzamy, jak strzelają. Powiem wam, że teraz nagrywam kilka testów naraz. Czekaj, ułożę sobie decybelomierz na maksimum. Nagrywam kilka testów naraz, więc mam nadzieję, że coś zaraz ktoś nie zjedzie, jakaś policja czy coś, bo powiem wam, że ostatnio raz jak tutaj byłem, to rzeczywiście policja przyjechała. Prawda, już się zwijałem, więc zdążyłem <laughs> uciec, no ale jednak. Dobra, testujemy pierwszą petardkę Magnum. Chyba trochę za blisko to dałem. 106,7, strasznie basowo, ale dość słabo walą. Czekajcie. Ile one w ogóle mają neku? Na petardę jest pół gramu neku. Słabo walą. Okej, one mają bardzo basowe uderzenie. To uderzenie jest bardzo, ale to bardzo basowe. 106,7. To uderzenie jest bardzo, ale to bardzo basowe. Ale no nie są mocne. Nie są mocne. Spróbujemy jeszcze jedną w wodzie, chociaż to jest siarka, więc nie wiem, jak to się będzie palić. Więc już tutaj sobie przełożymy kamerę na wodę. Magnumek, proszę bardzo. Oj, chyba nie wypał. No, nie wypał. Spróbujemy jeszcze jednego. Spróbujemy jeszcze jednego, ale raczej nie wypał. Raczej ta siarka to nie pójdzie. Spróbuję tutaj przytrzymać. Kurde, czekajcie, bo w ogóle zwiewa. No nie, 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 nie. Nie wypał, nie wybuchł. No dobra, ale no nic. Magnumki, nie pamiętam za ile je kupowałem, ale wydawało mi się, że ten uderz... Ciekawe są, czekajcie, jeszcze jedną odpalimy. Bo dość ciekawe. O, teraz już trochę mocniej, teraz już trochę mocniej, ale daje takie basowe uderzenie, nie jest taka chamska petarda, tylko takie basowe uderzenie. No więc okej, dobra. No nic, dzięki za oglądanie, wbijajcie na inne odcinki, zostawcie suba, lajka, wbijajcie na Discorda i do zobaczenia w innych testach.